Żeby uczyli się odmawiać. I czasami jest tak, że spotykamy się ze znajomymi, z rodziną i przy stole zaczynają się komentarze. Zawsze mówię, idą święta, to się ludzie nasłuchają.
A przecież są święta, raz chyba możesz.
Tak, a jak ktoś nałoży więcej, to a ty naprawdę tyle zjesz? Ale jak znowu ogranicza sobie, bo chce pozbyć się wagi, to znowu jest komentarz, no święta są, ja przygotowałam, będzie mi przykro, jak nie zjesz. I ja już przy okazji Świąt Bożego Narodzenia zaczęłam powtarzać moim obserwującym, że odchodzimy od stołu, przy którym nie serwuje się szacunku. Dlatego, że nic nie jest ważniejsze od naszego spokoju i od szacunku do nas. I jeżeli ja powtarzam, że nie mam ochoty, że to mi wystarczy, albo tak zjem to, ponieważ mam na to ochotę, to inne osoby powinny to uszanować.
Powinny. Ja doświadczyłam sytuacji, chociaż dzisiaj jestem wdzięczna w sumie tej osobie, bo chyba była najbardziej szczera. Z taką złośliwością powiedziała, no przecież nie możesz być chudsza ode mnie.
Tak. <laughs> Tak. I to też powiem szczerze, że niestety bardzo często taka sytuacja ma miejsce, bo kobiety, które do mnie piszą, mówią właśnie, że bardzo często są to takie relacje na szczeblu służbowym, kiedy te, nie chcę użyć słowa koleżanki, ale powiedzmy współpracownice, właśnie kiedy widzą, że kobieta zaczyna o siebie dbać, że naprawdę zaczyna się zmieniać, wygląda pięknie, a też za zmianą ciała idzie ogromna zmiana w głowie, więc one stają się pewne siebie. Zaczynają stawiać granice, bo wiedzą, że robią coś dla siebie i nie pozwalają już innym na to, żeby osądzali je. I nagle się okazuje, że taka kobieta staje się pewniejsza siebie, staje się bardziej przebojowa i niestety niektóre kobiety traktują to jako takie może zagrożenie, ale tak naprawdę to każdy z nas, każda z kobiet, która kiedykolwiek próbowała pozbyć się troszeczkę wagi, myślę, że spotkała się z takim zachowaniem.
Czy ty spotkałaś się z kolei z takim zachowaniem, że już chudłaś, załóżmy schudłaś dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i ktoś ci powiedział, a i tak przytyjesz.
Oczywiście, ale ja się z tym spotykam do tej pory. Oczywiście są osoby, które piszą mi, może nawet nie na Instagramie, bo na swoim koncie instagramowym ja mam fantastyczną społeczność. Ludzi bardzo zaangażowanych i też naprawdę ludzi, którzy sami znają ten problem, a jeżeli go nie znają, to poznają i kibicują innym. I naprawdę stworzyliśmy fantastyczną społeczność. Ale bardzo często pod różnymi materiałami na mój temat, na przykład na Facebooku, pojawiają się komentarze, co to jest schudnąć sto kilo i tak nie utrzyma wagi. Utrzymam, bo ja ją już w tym momencie trzymam i gdybym miała się poddać, to bym się poddała No myślę, że rok, dwa lata, może trzy lata po tym, jak zaczęłam. Trzy i pół roku trwam w tej decyzji i do tej pory jeszcze nie wróciłam do starych nawyków. I ja wiem, że nie wrócę, bo ja się powolutku, stopniowo, krok po kroku uczyłam tego wszystkiego i ja wiem w tym momencie, co jest dla mnie dobre i co nie jest dobre, na co mogę sobie pozwolić, a kiedy muszę troszeczkę zachować pewną czujność.
Właśnie, czego się uczyłaś, powiedzmy to wprost. Tak naprawdę jesz to, co czujesz, że, że chcesz zjeść, to, czego twój organizm potrzebuje, bo ty nie odmawiasz sobie niczego.
Nie, i ja zawsze mówię, że my nie możemy wprowadzić całkowitej eliminacji, ponieważ psychicznie tego nie udźwigniemy. To właśnie te wszystkie takie cudowne, szybkie, ekspresowe diety, które mówią, jedz tylko surowe warzywa i mięso gotowane na parze. Tak się nie da wytrzymać długo. Kiedy mówi się, tobie absolutnie nie wolno jeść słodyczy. A ja mówię, oczywiście, że można, tylko trzeba wliczyć deficyt rozsądnie. Na szczęście też mamy no, w tym momencie do wyboru mnóstwo alternatyw dla takich tradycyjnych słodyczy, właśnie wysokocukrowych, wysokotłuszczowych. Ale ten smak słodki, który lubimy, jeżeli my wyeliminujemy, to może się okazać, że przyjdzie taki moment, że już dłużej nie będziemy w stanie tego robić i my się po prostu rzucimy na te słodycze. A wtedy przy okazji pojawi się ogromne poczucie takiego, takich wyrzutów sumienia. I nagle się okazuje, że te kobiety psychicznie tego nie udźwigną i myślą, no jestem beznadziejna, poddałam się. No to jak już raz się skusiłam, to już nic z tego nie będzie. Więc ja uważam, prawda jest taka, że ja od czasu do czasu oczywiście, że skuszę się i na chipsy. Ja zawsze mówię, że jestem ogromną fanką croissantów, ale jak ktoś gdzieś tam je jakieś takie rzeczy, które mam ochotę spróbować, to też spróbuję. Ja czasami skuszę się na pizzę. Czasem, o, <laughs> to chyba z tego najbardziej mnie znają moi obserwujący, że ja w ogóle uwielbiam lody. Ja nie potrafię sobie odmówić tego, tylko wiem, ile mogę, wiem, że muszę to wliczyć w zapotrzebowanie kaloryczne i wiem, że po prostu muszę zachować umiar, ale dzięki temu nie brakuje mi niczego. Oczywiście przede wszystkim stawiam na zdrowe, odżywcze rzeczy.
Czyli u ciebie, z tego jak słyszę, nie wchodzą w grę rzeczy uzależnieniowe, bo gdy ktoś jest na przykład uzależniony od słodyczy, to on się nie zatrzyma na jednej kostce czekolady.
Ale to jest właśnie ten moment, kiedy warto by było udać się na przykład do terapeuty, bo bardzo często problem jest zupełnie inny i zupełnie gdzie indziej. To nie jest tylko ochota na słodkie, tylko to jest być może jakiś problem emocjonalny.
Zapełnianie jakiejś potrzeby.
Tak, ale też prawda jest taka, że cukier jest uzależniający.
Mhm.
Jest. I my możemy się od niego uzależnić tak samo jak od wszystkich innych używek. I z tym trzeba walczyć i niestety jest ciężko. Ciężko jest odstawić, tak jak ciężko jest odstawić Inne substancje. I czasami po prostu ludzie poddają się. Dzień, dwa są w stanie wytrzymać, ale później już nie. Ale zawsze mówię, jeżeli jest to rodzaj uzależnienia, warto szukać pomocy, warto chociaż spróbować.
Czytałam kiedyś, że cukier działa tak jak heroina, czyli jeden z najcięższych.
Oj, powiem ci, że bardzo na początku ludzie się oburzali, kiedy ja mówiłam, że ja troszkę jak alkoholik albo narkoman będę musiała pilnować się do końca życia. Że człowiek musi znać ten umiar, bo uzależnienie od jedzenia, od cukru, to jest jak każde inne uzależnienie. I pamiętam, że na początku ludzie się oburzali, bo wiesz, alkoholu i narkotyków nie wolno reklamować w telewizji, tego się dzieciom nie podaje. Ale reklamy batonów, w reklamach są dzieci, cukierków są dzieci, więc jest takie przyzwolenie. Więc ludzie, zanim chyba powolutku zaczęli przyznawać mi rację, że jest to też rodzaj używki, no to bardzo się oburzali. Ale jak ty możesz siebie porównywać na przykład do alkoholika? No tak, gdybym ja była uzależniona tak od cukru, że nie jestem w stanie się oderwać, to znaczy, że mam problem.
Tym bardziej, że chodzi o obsesję umysłu wtedy i o twój nastrój. Czy miewasz taki moment, albo miewałaś, no bo teraz już mówisz trzy i pół roku jesteś w tym działaniu, czy miewałaś takie momenty na początku, że rzucałaś się na jedzenie, że właśnie pękałaś, że płakałaś? Czy ta droga twoja łagodna była?
Nie, ja myślę, że to dlatego, że ja nie miałam za sobą innych nieudanych prób, bo to była pierwsza próba, jaką podjęłam i byłam tak zmotywowana, tak zdeterminowana, że powiedziałam, doprowadzę to do końca. I trwałam w tym. Oczywiście czasami, zwłaszcza na początku, jak pozwolisz sobie na coś więcej, to oczywiście, że masz takie poczucie, nie powinnam była. Co ja teraz mam zrobić, żeby spalić te dodatkowe trzysta kalorii? Ja w tym momencie jestem na etapie, że mówię nic. trzysta kalorii czy nawet pięćset nie zaszkodzi mi, natomiast zjadłam, smakowało mi, chciałam z kimś pójść na obiad i nie będę siedziała i piła wodę, podczas kiedy na przykład inni ludzie jedzą coś, na co ja mam ochotę. Natomiast następnego dnia wybieram tą dobrą drogę i wracam do tych dobrych, nowych nawyków. I to jest właściwe podejście moim zdaniem, które pozwala mi cały czas trwać w tej redukcji i nie wrócić do tej poprzedniej wagi.
Czyli nie ma tej zasady wszystko albo nic. Jak już zjadłam czekoladę, to już koniec, płynę.
Tak, i jak już zjadłam jedną, to ja teraz wyjem wszystko, co znajduje się w szafkach, bo no, zwłaszcza jeszcze jak ludzie dzieci mają, to tych słodyczy zazwyczaj w domu jest sporo i wtedy rzucają się na to wszystko, no bo jak już zjadłam czekoladę, no to co mi zależy, czy zjem jedną, czy zjem trzy.
No to ja ci powiem, to różnica jest jakieś no tysiąc sto kalorii, <laughs> tak? Które można przyjąć albo nie. A prawda jest taka, że ta druga i trzecia czekolada też już nie smakują tak jak ta pierwsza.
Właśnie. Albo jak jesteśmy głodni, to wtedy przychodzą myśli, a raz się żyje. Życie jest tylko jedno.
Tak, tylko właśnie ja już teraz widzę, jaka jest jakość życia, kiedy jesteś człowiekiem, któremu fizycznie momentami żyje się bardzo ciężko. Psychicznie oczywiście też, ale oczywiście, że są pewne ograniczenia, że się człowiek męczy, że właśnie na przykład będąc na wakacjach nie jest w stanie spędzić na parkiecie tyle czasu, ile by chciał. Gdzieś tam ma energię, te emocje, które mówią idź zatańcz, ale jest gdzieś taka blokada, no bo przecież ludzie będą patrzeć. Więc to też różnie bywa. Teraz widzę jakość mojego życia i nie chcę mówić, że właśnie nie można mieć tej świetnej jakości, będąc człowiekiem otyłym, bo ja się odnoszę do siebie. Ja nie, nie generalizuję. Ja pokazuję ludziom moją historię i moją drogę.
Twoja, nie chcę nawet mówić o korzyściach typowo fizycznych, bo sama sobie przypominam siebie, jak ważyłam, nie wiem, czterdzieści kilo więcej, jest nawet problem, żeby zapiąć czy zasznurować but, prawda? Ale myślę, cały czas intryguje mnie u ciebie to, że mówiłaś, że też byłaś pogodną osobą, więc chcę wiedzieć, jaka jest różnica w głowie między Kasią, tą szczuplejszą o sto kilo i Kasią, która ważyła więcej sto kilo. Co masz dzisiaj mentalnie, czego nie miałaś wtedy?
Przede wszystkim absolutnie zmieniły się priorytety odnośnie tego, co jest w życiu najważniejsze. I w tym momencie priorytetem absolutnym dla mnie jestem ja sama. Najpierw moje szczęście. I ja sobie teraz zdaję sprawę z tego, że jeżeli ja nie będę ze sobą szczęśliwa, to nikt inny nie będzie szczęśliwy ze mną. Jeżeli ja się nie będę dobrze czuła w swoim towarzystwie, nikt inny nie będzie czuł się ze mną dobrze. I wiem, że ja przede wszystkim wszystko, co robię, muszę robić w zgodzie ze sobą. Oczywiście wtedy ja bardzo chciałam uwagi, chciałam takiej atencji, chciałam być zapraszana. I ja się prosiłam o uwagę. Ja się bardzo często prosiłam o czas. W tym momencie tego nie robię. Jeżeli nie mam z kim w danym momencie wyjść na kawę, to ja idę sama ze sobą. I ten czas, który spędzam sama ze sobą, jest dla mnie bardzo cenny. Stawianie granic. Ja nigdy nie reagowałam na komentarze w moją stronę. Nigdy. Cokolwiek bym usłyszała, udawałam, że w ogóle nie ma tematu. Ludzie mówili o mnie, stojąc obok mnie, a ja się odwracałam, że nie słyszę. W tym momencie na pewno tak by to nie wyglądało. Bo ja w tym momencie jestem po prostu tak silna, psychicznie silna, wewnętrznie silna. I mam tak ogromny szacunek do siebie, bo wiem, że zrobiłam bardzo ważną dla siebie rzecz i ogromną rzecz.
I w tym momencie nie ma miejsca na brak szacunku do mnie.
Podejrzewam, że wielu, wiele z nas się podpisze pod tym. Bardzo podobnie miałam, że jak ktoś mówił na mój temat, udawałam, że nie słyszę i też zadawałam sobie pytanie, dlaczego? U mnie to wynikało ze strachu. Wiesz, ja zawsze się bałam odpowiedzieć, bo bałam się większego ataku. A u ciebie z czego to wynikało?
Myślę, że chyba nie do końca chciałam przyjąć do wiadomości to, co ci ludzie mówią. Czy bałam się tego, że będę bardziej zaatakowana? Powiem ci szczerze, że chyba nawet nigdy o tym tak nie pomyślałam. Chyba wolałam udawać, że nie ma problemu, niż próbować rozwiązać go, chociażby pytając tych ludzi, czy zdają sobie sprawę, że ja stoję obok i ja to słyszę. Czy zdają sobie sprawę z tego, że robią mi przykrość. Ja w tym momencie nie miałabym problemu z tym, żeby powiedzieć komuś, twoje zachowanie sprawia mi przykrość. Bo ja teraz bardzo otwarcie mówię o uczuciach, bardzo otwarcie mówię o tym, co czuję. Kiedyś ja to chowałam.
Płakałaś wtedy, jak słyszałaś takie komentarze w domu w samotności?
Nie, nie. Myślę, że byłam bardziej zła. Że bardziej byłam zła, co sprawiało też, że momentami ja też byłam nieprzyjemna dla ludzi. Bo pojawiały się takie momenty, kiedy ja pomyślałam, że o, ten ktoś chyba chce mnie zranić, to może, to może ja będę niemiła pierwsza. I <laughs> szłam kiedyś na nagranie i moja przyjaciółka mi powiedziała, żebym powiedziała, że ja momentami byłam niemiłym człowiekiem. Ja mówię, powiem, bo ja o tym wiem. Zdaję sobie sprawę z tego, że kiedyś właśnie przez to, że, że troszkę bałam się tego ataku, uzna...
Na starcie obrona.
Tak, tak. Bo ja właśnie myślę, że to, co wcześniej wspomniałaś, że są dwa rodzaje ludzi. Tacy ludzie, którzy właśnie wszyscy lgną do nich i tacy, którzy budzą jakieś takie wycofanie. Bo ja myślę, że to jest kwestia tego, jak ludzie podchodzą do siebie i w jaki sposób postrzegają swoją otyłość. I jest część ludzi faktycznie, którzy biorą to trochę żartem. A, jestem gruba, zobacz, jak mi się wylewa. I drudzy, którzy właśnie bardzo atakują, ale oba te zachowania to jest jakaś taka rodzaj ochrony uczuć, serca, bo my to wszystko czujemy, to wszystko do nas dociera.
Chciałam zapytać, czy jest w tobie lęk, bo powiedziałaś tak pewnie, że ty wiesz, że nie wrócisz do tego, co było. Nie ma w tobie lęku, wiesz, to są przekonania, które gdzieś mamy z domu. Nigdy nie mów nigdy, nigdy nie wiadomo, co się stanie.
Nie, nie.